No siema, z tej strony Olopomidoro, no i dzisiaj zagramy sobie w nowym Easter Update'cie w Timber Champions. Jak widzicie, wczytuje mi się tutaj. Bardzo dawno nie grałem w tą gierkę, jest też mała aktywność tutaj <clears throat> w tej gierce ogólnie, więc może coś tam, może nawet film się wybije, ale nie wiem, więc jak chcecie, żebym był szczęśliwy, to zostawcie łapkę w górę i subika z dzwonkiem, żeby nie przegapić następnych filmów, bo od dzisiaj filmy będą codziennie. No i jak widzicie, mamy nowy sezon czwarty, Easter World, dwa nowe jajka, 12 nowych petów, 6 nowych drzew, 6 nowych siekier, nowa waluta, Easter Quest, Easter Upgrade, 7 nowych ekskluzywów, nowe pety za topkę, jeden nowy kod i bug fixed. Jak widzicie, <laughs> no bardzo dużo to jest, milion. A ja na przykład mam 50 tysięcy, więc no powiem szczerze, że tutaj się pozmieniało bardzo w tej topce, od kiedy ja grałem. No ale <laughs> jak widzicie, no jakiś też za dobry nie jestem, to są moje pety. Tutaj mam takie dwa mythicale z... W sumie nawet nie wiem, co to jest za ten... Tutaj jest... Co to jest Trading Plaza? Okej. O, tutaj mamy jajka! Ej, to fajnie, fajnie wygląda ten portal moim zdaniem. Dobra, więc sobie przejdźmy tutaj do tego. Ej, ładnie wygląda ten świat. Fajnie w ogóle, że dalej rozwijają tą grę. Ciekawe, czy w ogóle... Aha, no to dobra. Moja siekiera rozwala niektóre rzeczy na hita, albo tak powinno być. Dobra, zobaczmy. Mamy <clears throat> stówkę, zobaczymy, czy za stówkę sobie coś kupimy. No, kupimy sobie to. Więc widzowie, może jak chcecie powrót do Timber Champions, to tutaj wbijmy może tak z 50 łapeczek, to może będę nagrywał odcinki z tego. W ogóle, czy chyba to działa na to? Czy w ogóle, patrzcie, dalej mam wszystkie Game Passy. Oprócz tego, który został dodany jeszcze wtedy, kiedy grałem. No ale jak wiecie, już nie gram za bardzo w Timber Champions, a moim zdaniem spoko gierka była. Oho, o i ciekawe to. Dobra, tutaj mamy badge'a chyba jakiegoś, tutaj mamy w ogóle peta. Dobra, więc rozwalmy sobie to wielkie drzewo. <clears throat> No, trochę będziemy je rozwalać, no ale rozwalmy sobie. No i mamy 150 za tika, okej. Tutaj mamy, no znowu 150 i teraz za ostatnie też będzie 150, więc moim zdaniem, no nawet spoko, to już zależy, ile tutaj kosztuje. O Boże, Premium Pass. Z Premium Pass, dobra, nieważne. Tutaj mamy jakieś jajko. Aha, to są takie jajka, dobra. Otwórzmy sobie 3. Okej, nie mam usuwania, to dobrze. O, Epic nam wyleciał, dobra. Unequip all. Ciekawe, jakie one są mocne, czy one są słabe? Pewnie są słabe. Albo mi się auto-delete... Nie, tutaj mamy tego. Tutaj mamy te Easter Bunny. Dobra, to sobie załóżmy.
Gdzie mamy jeszcze tego jednego Easter Hydra? Dobra. No i teraz ile będziemy dostawać za to? O Boże, to się chyba dłużej psuje. Nie wiem, nie jestem pewny, ale będziemy dostawać chyba więcej. I dostaliśmy aż 1000, więc no dużo, więc w tym czasie, tak szczerze, ile my możemy petów założyć? 11. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, czyli odtąd bym wszystko usunął. Nawet jak coś będzie dużo warte, to widzowie nie krzyczcie na mnie, po prostu bym pousuwał tutaj, bo i tak prawdopodobnie będziemy grać w tą grę, jak i tak będziemy, no to się tam coś ogarnie, te pety, te nowe, więc sobie tutaj je pousuwajmy. Dobra, tutaj mamy jakieś zimowe, Boże. Dobra, tutaj mamy jakieś, tutaj nie wiem, co to jest w ogóle. Nie wiem, czemu ja je mam. O, Rockska, nie będziemy usuwać. Rockska nie można. Dobra, ile w ogóle ich jest? 20. Tych jest 5. No, te pety są serio takie rzadkie, jakby można było powiedzieć. Dobra. Odpalmy sobie też potkę na laka i ultra laka. No i epic, dobra. Spróbujmy wydropić coś ciekawego. I no dobra, starczy chyba. Dobra, starczy. Teraz EA, dobra, Easter. Teraz Craft All. Nie, tego nie zakładamy, tego też, tego też. Odtąd zakładamy, dobra. Sobie tutaj załóżmy Easter Bunny. To mam następne Easter Bunny. Dobra, pyk. I pyk. No i tak wygląda nasz team. Dobra, możemy sobie tutaj pobić te drzewa. Zbijmy jeszcze raz takie drzewo wielkie i pójdźmy sobie ulepszyć siekierę na lepszą. To będzie dobry pomysł. O, w ogóle, o, tutaj gifty mamy, więc fajnie, fajnie. Czy my dostaniemy... Nie, nie dostaliśmy tych nowych. Szkoda, szkoda, bo moglibyśmy dostać i jakby byśmy wtedy dostali dużo tego pewnie. Ale dobra, przejdźmy sobie tutaj do tych siekier. No i mamy za 50 tysięcy jest najlepsza, więc kupmy sobie tą. No i dobra, jeśli chodzi o to, widzowie, to chyba już zaraz na tyle w tym odcinku. Jak chcecie ogólnie drugą część tego odcinka, na przykład jeszcze dzisiaj, to możecie zostawić łapkę w górę, subika z dzwonkiem, wbić też na Discorda, jak będzie 50 łapek, od razu wstawię nowy film. O, no i teraz to dobrze schodzi. Dobra, to git. Ale przypominam wam, no jak chcecie jeszcze dzisiaj filmik, to dobicie 50 łapek, nie wiem, czy wam się to uda. <laughs> XD. No więc dobra, czy my chcemy zbierać... W sumie dobra, ja sobie zrobię mini opening, więc widzimy się w następnym odcinku, prawdopodobnie jeszcze dzisiaj. No i co? Zostawcie łapkę w górę, subika z dzwonkiem, ja idę otwierać te jajka i co? Nara!